System thermomur charakteryzuje dowolność kształtowania bryły. Produkujemy następujące elementy. Kształtka ścienna środkowa TH1. Kształtka ścienna narożna TH2. Ten element winien być zawsze wycięty w narożu, aby umożliwić szczelne wypełnienie ściany betonem. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, kształtkę TH2 można dowolnie przyciąć, na przykład na pół, tworząc w ten sposób nowe kombinacje. Kształtka wieńca TH3. Kształtka nadproża TH4. Kształtka dachowa TH7. Kształtka ścienna środkowa z blaszkami zwiększającymi odporność ogniową ściany do 2 godzin TH8. Kształtka ścienna narożna z blaszkami, stosowana na przykład przy budowie basenów kąpielowych TH9. Kształtka uzupełniająca o grubości 5 cm TH10. Ta kształtka służy do budowania ścian pod różnym kątem i ma symbol TH11 na 12. Kształtka do budowy ścian kolistych TH13. Nowością oferowaną przez firmę thermodom jest system TH300, który pozwala budować jeszcze cieplejsze ściany zewnętrzne. Ich izolacyjność cieplna jest równa 0,20 W na metr kwadratowy Kelwina. Nowy system tworzą następujące kształtki. Element otwarty TH14. Element jednostronnie zamknięty prawostronny TH15P. Element jednostronnie zamknięty lewostronny TH15L. Element o grubości 5 cm TH16. Element o grubości 10 cm TH17. Montaż systemu TH300 przedstawimy nieco później. Tymczasem zapraszamy Państwa na budowę, aby zaprezentować, jak system thermomur działa w praktyce, od fundamentów aż po dach.